Dzień dobry, nazywam się Karol Wodzisz, jestem uczniem klasy ósmej F i chciałbym Wam zaprezentować filmik pod tytułem Polskie nuty Fryderyk Chopin. Fryderyk Chopin to wybitny polski kompozytor i pianista. Uznawany jest za jednego z najlepszych pianistów epoki romantyzmu. Jego talent odkryto, gdy miał zaledwie kilka lat. Wzmianki o genialnym dziecku szybko zachwyciły warszawską arystokrację. Twórca, nazywany poetą fortepianu, wychował się w Polsce, ale większość swego życia spędził w Paryżu. Tam też zmarł na gruźlicę. Fryderyk Franciszek Chopin był synem Francuza Nikolas, Mikołaja Nicolasa Chopina oraz Polki Tekli Justyny z Krzyżanowskich. Za datę jego urodzin przyjmuje się pierwszego marca tysiąc osiemset dziesiątego roku. W latach tysiąc osiemset dwudziestym trzecim do tysiąc osiemset dwudziestym szóstym nastoletni Fryderyk uczył się w Liceum Warszawskim. W tym czasie regularnie spędzał wakacje w majątkach rodzinnych swoich kolegów, gdzie miał styczność z muzyką wiejską. Z zapałem notował teksty piosenek, interesował się folklorem i uczestniczył w różnych rodzajów obrzędach. Te fascynacje znalazły odwzorowanie w jego późniejszych kompozycjach, szczególnie w mazurskach. Od tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku do tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku Fryderyk Chopin kształcił się na Wydziale Teorii Muzyki, Generałbasu i Kompozycji Warszawskiej Szkoły Głównej Muzyki, która stanowiła część konserwatorium, a równocześnie była powiązana z Uniwersytetem Warszawskim. Katedrę wydziału objął wówczas Józef Elsner. W czasie studiów Chopin zdobył warsztat, nauczył się dyscypliny oraz odpowiedzialności za sens i precyzję w konstruowaniu kompozycji. Wtedy też powstały jego szeroko rozbudowane dzieła Sonata c-moll, Rondo alla Krakowiak, Fantazja opera trzynasta na tematy polskie oraz Trio G-moll. W wieku dwudziestu lat Fryderyk Chopin opuścił Polskę, do której nigdy już nie powrócił, choć nie rozstawał się z myślą o ukochanej ojczyźnie. Zamieszkał w Paryżu, gdzie zdobył sławę jako wirtuoz i improwizator. Grał też często poza granicami Francji. Z czasem, ze względu na pogarszający się stan zdrowia, coraz rzadziej koncertował, częściej komponował i uczył. Utrzymywał znajomości z najwybitniejszymi osobistościami epoki, takimi jak kompozytor Hector Berlioz, Franciszek Liszt, pisarz Honoré de la Balzac i malarz Eugène Delacroix. Przyjaźnił się również z elitą polskiej emigracji Adamem Mickiewiczem, Julianem Ursunem Niemcewiczem i Cyprianem Norwidem. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym zmarł w Paryżu na gruźlicę. Pochowano go na cmentarzu Père Lachaise. Do Warszawy wróciło serce Fryderyka Chopina, które spoczęło w kościele Świętego Krzyża. Pomnik Fryderyka Chopina w Łazienkach Królewskich jest jednym z najbardziej znanych i najchętniej odwiedzanych przez turystów i warszawiaków miejsc w stolicy. Odbywają się tam koncerty chopinowskie w każdą niedzielę od godziny dwunastej i szesnastej od połowy maja do końca września, przyciągając tysiące słuchaczy.